Till you find your way back home.
Halo, witajcie, cześć, strona wasz youtuber super hiper gameplayami. Dzisiaj prezentuję wam Double Nuclear na mapie Infection z broni M osiem A siedem, czyli M osiem A jeden, A siedem. Jest to e, karabin szturmowy ze czterema pociskami. Bardzo fajna broń na hardcore, taka wiecie, fajna, ale też no daje radę. E, nabiłem to w full party tutaj, w party takich nubków i ogarniętych graczy, połowa nubów, połowa ogarów. Najlepsza możliwość do grania teraz w Black Ops trzy, bo szuka właśnie nutki lobby. Double Nuclear jak Double Nuclear, było tu blisko tripla, ale się nie udało, może następnym razem się uda. Yy, ogólnie to nie będę was zanudzał przez cały ten gameplay moją twarzą, moim komentarzem. Yy, zostawię wam trochę muzyczki, yy, a ja jeszcze przejdę szybciutko do tematu, że odzyskałem telefon, właśnie z niego teraz nagrywam, bo był tak pozbijany, że przestał działać. Ekran przestał działać na dotyk, reagować na dotyk, więc go oddałem do naprawy i już jest nowiutki, także yy, będę więcej vlogował, postaram się więcej vlogować, jakoś bardziej mi się podobają vlogi niż nawet komentarze do gameplay i tak dalej. Także mam nadzieję, że wam to, to też się spodoba. No i to było w sumie na tyle, co bym chciał wam powiedzieć. Oglądajcie gameplay, warto, fajny Double Nuclear. Grałem tutaj, wiecie, nie tak na typowo na wysokie wyniki na miuta, chociaż tak miałem powyżej tysiąca chyba, ale grałem właśnie typowo na streaki, nie, nie challenge'owałem głupich gunfightów, w sensie nie, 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 nie wychodziłem na wrogów, których wiem, że nie zabiję. Starałem się grać mądrze, rzucałem do czwórki mądrze i tak dalej, i tak dalej, możecie zobaczyć. Myślę, że jak tak zagram, to tripla łatwo nabiję, także będzie starczyć w niedługiej przyszłości tripla, o ile będę grał z full party na tripla. I to było na tyle, także dzięki za uwagę, tu z wami Rochcio, na razie, cześć!
Crack it.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.